Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć temat mojego zbiornika Combo, którego dawno nie pokazywałem, a w którym chciałem zrobić i w którym miałem biotop Rio Guapore. A dlaczego mówię o tym wszystkim w czasie przeszłym? Ano dlatego, że złamałem kilka podstawowych zasad, jakie powinien mieć prawdziwy zbiornik biotopowy. Dokładnie o tych zasadach będę chciał opowiedzieć w następnym swoim odcinku, gdzie na podstawie wykładu Kamila Hazego przedstawię Wam, albo przynajmniej spróbuję przedstawić zasady, jakie powinien, powinno się zachować, żeby mieć prawo do nazywania swojego akwarium akwarium biotopowym. Bo po prostu czasami jest to nadwyrężane, że wiele osób tak określa swoje zbiorniki, a prawdę mówiąc, naprawdę ich akwaria są dalekie od biotopu. Dziś jedynie zdradzę Wam, jakie zasady ja złamałem, że właśnie już nie nazywam swojego kombo biotopem Rio Guapore, mianowicie przez wakacje nie miałem czasu zaopatrywać się w wodę R O, a jak wiecie, nie posiadam filtra odwróconej osmozy, więc zacząłem dolewać do tego akwarium wody kranowej i tym sposobem woda po prostu zmieniła swoje parametry tak bardzo, że, że odbiegają one od tych, jakie panują w rzece Rio Guapore, więc nie, nie miałem zamiaru już nikogo oszukiwać, chociaż, chociażbym mógł, bo przecież wy na filmiku nie widzicie, jaka tam jest woda w tym akwarium, czy to jest R O, czy to jest kranówka, ale, ale nie widzę sensu nikogo, nikogo oszukiwać, a tym bardziej samego siebie. Poza tym swego czasu dostałem od znajomego Anubiasa oraz malutkie zbrojniki L sto czterdzieści cztery i nie chciałem ich wrzucać tego wszystkiego do sto dwadzieścia. Tak sobie pomyślałem, że skoro już w kombo nie mam biotopu, to, to wrzucę to do tamtego akwarium właśnie. Więc tym samym jeszcze bardziej zaprzeczyłem istnieniu biotopu w tym akwarium, bowiem ani twarda woda, ani zbrojniki, ani anubiasy nie występują w tym obszarze Rio Guapore, które chciałem mieć i który miałem przez chwilkę w tym akwarium, które widzicie. Poza tym akwarium prowadziło się bajecznie prosto, mimo że był tam sam piach bez dodatku ziemi ogrodowej, to jednak low-tech to low-tech i nie potrzebuje większej obsługi. Z tego też powodu nie miałem wiele pracy przy tym akwarium. Fakt faktem, troszeczkę Sinice swego czasu przytarły mi nosa, trochę tak zasmuciły. I w sumie jeszcze jedna rzecz mnie bardzo denerwowała w tym akwarium, w sumie nadal denerwuje, to, że moja parka pielęgniczek nigdy się w sobie nie zakochała. Samiec cały czas dokuczał samiczce od pierwszego dnia ich pobytu w tym akwarium do, do ostatniego. Do ostatniego, ponieważ jak zobaczyłem, że samiec coraz bardziej dokucza samiczce, coraz, samiczka coraz ma bardziej podgryzione płetwy, musiałem je rozdzielić, a jedynym rozsądnym sposobem było po prostu oddanie samiczki znajomemu, u którego obecnie ona przebywa, a samiec jako jedyny ze zbrojnikami przebywa obecnie w tym akwarium. I tak skończyła się moja przygoda z Rio Guapore, z marzeniem o rozmnożeniu Apistogramma trifasciata. Nie wiem, obecnie taki zastanawiam się, co, co z tym akwarium zrobić, nadal iść w biotop, czy sobie odpuścić. No nie wiem, mam taki mętlik w głowie z tym związany. Ale jedno jest pewne, na pewno będą zmiany w tym akwarium, na pewno coś się zmieni, tylko, tylko jeszcze nie wiem dokładnie co. Chyba że może akurat ktoś z Was by chciał odkupić ode mnie to kombo ze wszystkim, z całym wyposażeniem, a ja po prostu za te pieniążki coś bym innego stworzył. Nie wiem, po prostu mam masę, masę pomysłów i nie wiem, na który się zdecydować, ale z tym, że żebym oddał za rozsądną kwotę to swoje kombo, to mówię całkiem poważnie. Tylko dobrze, żeby ta osoba była gdzieś z okolicy, bo, bo na pewno nie będę wysyłał akwarium pocztą ani kurierem, ale nie wiem, nie wiem, naprawdę tak się zastanawiam, jeszcze nie wiem, na co się zdecyduję. Zobaczymy, jak cała sytuacja się rozwinie, ale tak jak wspominałem, zmiany na pewno, na pewno tutaj będą. Ja w najbliższym odcinku, tak jak zapowiadałem, opowiem Wam dokładnie, jakich zasad należy się trzymać przy zakładaniu akwarium biotopowego, niezależnie jaki to byłby biotop, ale dla biotopów zawsze reguły są takie same dla wszystkich biotopów. W przyszłości kiedyś na pewno Wam opowiem, z jakich źródeł korzystałem, zakładając Rio Guapore. Jeśli ktoś by kiedyś chciał założyć sobie właśnie zbiorniczek z z tym właśnie biotopem, to będzie miał ułatwioną sprawę, a może i ja będę kiedyś w przyszłości znowu zakładał Rio Guapore i sam będę posiłkował się swoim filmikiem, ale to już dopiero materiał na filmik na jakąś troszeczkę dalszą przyszłość. Dziś się z wami żegnam i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.